Wtedy w drzwiach pojawiła się Ania. Stała w progu i powiedziała tylko jedno zdanie. Czyli już wszystko wiesz. Ania zamknęła za sobą drzwi i usiadła naprzeciwko mnie i Marka. Jej dłonie drżały, ale głos miała zaskakująco pewny. Powinnaś wiedzieć, że to wszystko zaczęło się na długo przed tym, jak poznałaś Marka. Zamarłam. Ania wyciągnęła z torebki tę samą wyblakłą fotografię, którą wcześniej dała mi teściowa. Ta kobieta to nie przypadek. To jest Julia, nasza przyrodnia siostra. Ojciec nigdy ci o niej nie powiedział. Urodziła się kilka miesięcy po tobie, ale jej matką była inna kobieta. Patrzyłam na zdjęcie i czułam, że świat pod nogami się rozjeżdża. Dlaczego nigdy mi o niej nie powiedziałaś? Wyszeptałam. Bo ojciec przysiągł, że nigdy jej nie wprowadzimy do naszego życia. Ona była inna. Ania mówiła dalej. Kilka miesięcy temu Julia wróciła do miasteczka i chciała zemsty za te wszystkie lata porzucenia. Okazało się, że firma ojca miała ogromne długi u podejrzanych ludzi. Julia dowiedziała się, że pewni mężczyźni cię szukają i chcą odebrać dług. Postanowiła to wykorzystać.